Witajcie w nowym tygodniu. To był krótki tydzień, bo mieliśmy weekend majowy, ale co nieco udało się zrobić. Zapraszamy do oglądania. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Trzymajcie się. Humus mamy ściągnięty i będziemy pomału działać. Czekamy teraz na archeologa, który sprawdzi sobie teren, porobi zdjęcia i będziemy mogli zacząć działać. Mamy około sześćdziesiąt centymetrów spadku na terenie, ale myślę, że to wyprowadzimy. Rozciągamy sznurki, będziemy rysować koparkowemu. Wczoraj był archeolog, odebrał sobie yy, rozhumusowany teren. Żadnych wykopalisk nie było, żadnych znalezisk skarbów starodawnych i starożytnych osad, więc mogliśmy rozpocząć dzisiaj kopanie bez najmniejszych problemów. Był archeolog, odebrał sobie yy, rozhumusowany teren. Żadnych wykopalisk nie było, żadnych znalezisk skarbów starodawnych i starożytnych osad, więc mogliśmy rozpocząć dzisiaj kopanie bez najmniejszych problemów. No, na tej podbetonce, którą wylejemy, mamy ławy szerokości osiemdziesiąt, osiemdziesiąt centymetrów, wysokość czterdzieści, cztery pręty z dwunastki, strzemiona z szóstki co dwadzieścia pięć. Jesteśmy na budowie, tutaj gdzie działamy z dachem. Tutaj mamy już komin systemowy wykonany. Tutaj klient miał życzenie, żeby zrobić komin, w którym będą dwa podłączenia. Ten komin składa się tak z wyczystki, o tu mamy wyczystkę, z skropli, ze skraplacza, skrop, który, którego możemy, tu możemy podłączyć skropliny do kanalizacji. Tu mamy wyczystkę, do tego są drzwiczki. O, tu mamy drzwiczki, które montuje się najczęściej po tynkach.
Drzwiczki, które montuje się po tynkach. Tu mamy podłączenie do kotła na paliwo stałe, a tam mamy podłączenie do pieca gazowego. Oczywiście na pewno zauważycie, że to jest komin na paliwo stałe, a nie do gazowe, ale klient sobie wprowadzi rurę systemową, a w razie czego rurę wyciągnie i będzie miał normalny piec gazowy. Yy, piec na paliwo stałe, przepraszam. Chodzimy po podbetonce, którą wczoraj wylaliśmy. Dzisiaj szykujemy się do owiertywania ław fundamentowych. Podbetoneczka wyszła rewelacyjnie, równiutko. Teraz można fajnie chodzić, można działać. Nawet jak będzie teraz padało, to nam yy, posadowienia nie rozmoczy. Cały czas będzie stabilne. Wszystko fajnie wyszło. No. Wczoraj było wylane, dzisiaj już jest praktycznie suche, można potem chodzić. Dziękuję, że byliście z nami w tym tygodniu. Udało się zrobić podbetonkę pod fundamenty. Będziemy teraz zbroić, szalować. Yy, udało nam się zrobić konstrukcję dachu. Będziemy w przyszłym tygodniu foliować, kryć. Yy, będziemy murować ściany działowe, więc zapraszamy do kolejnego odcinka w nowym tygodniu. Trzymajcie się.